Szczęść Boże, moi drodzy, witajcie w piątek o poranku w drugim tygodniu Adwentu. Przyzywajmy Ducha Świętego i posłuchajmy Ewangelii. Duchu Święty, który jesteś światłością wiekuistą, który przychodzisz jak światło do ciemności, prosimy Cię, rozświetl nasze serca i nasze umysły, abyśmy słuchając wiekuistego Słowa Bożego mogli otworzyć nasze serca na Jego moc działania w naszym życiu. Przyjdź, Duchu Święty, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przymawiają swym rówieśnikom: przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście, biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią: zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią: oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny.
No i wydaje się, moi drodzy, że jest to logiczne, co chce dzisiaj powiedzieć nam Pan Jezus. Mianowicie ci, którzy nie przyjęli Jana Chrzciciela, nie są w stanie przyjąć również Jezusa. Bo skoro Jana nie przyjęli, to dlaczego przyjmą Jezusa jako Chrystusa? Czy nawet powinniśmy powiedzieć, że skoro nie przyjęli Jana Chrzciciela, to nie przyjmą Chrystusa, bo dla niektórych jeszcze nie było oczywiste, że to jest, że nim jest Jezus Chrystus. I zastanawia mnie to, czy dzisiaj tak się czasem też nie dzieje w świecie, w którym żyjemy, że trudno przyjąć zbawienie, trudno przyjąć Boga, jeżeli się nie uznaje Jezusa Chrystusa za Pana i Boga. Trudno przyjąć ofertę Bożą, która mówi o zbawieniu człowieka, jeżeli ktoś twierdzi, że zbawienia nie potrzebuje. A kto nie potrzebuje zbawienia, albo bardziej Zbawiciela, nie potrzebują go ci, którzy nie uznają grzechu. No bo skoro nie mam grzechu, to teoretycznie moje życie wieczne jest niezagrożone. Więc skoro moje życie wieczne mnie nie interesuje, czyli nie jest zagrożone, no bo nie mam grzechu, to nie potrzebuję nikogo, kto by mnie zbawiał. No i mamy błędne koło. Ale niestety jest inaczej. Święty Paweł będzie pisał, że wszyscy zgrzeszyli.
A grzech przynosi śmierć, więc Mesjasz to Zbawiciel, więc zbawia człowieka. Więc świat, jak nigdy wcześniej, potrzebował Mesjasza, Zbawiciela, by wykupił człowieka pogrążonego w grzechu i podniósł go wyżej, do godności dziecka Bożego. Więc jeżeli ktoś odrzucił Jana, nie może przyjąć Chrystusa. A jeżeli ktoś odrzuca prawdę, którą daje Jezus współcześnie, to nie jest w stanie przyjąć prawdy o tym, że każdy człowiek zgrzeszył. Dlatego Bóg staje się niepotrzebny. Mesjasz jest niekonieczny, bo świat go nie potrzebuje, bo nie uznaje prawdy o grzechu. A zadziwiające jest to, że Jezus doskonale wiedział, że tak będzie. Dlatego kiedy zapowiadał przyjście Ducha Świętego, to co powiedział? Że kiedy stąpi Duch Święty, to najpierw pouczy świat o grzechu, żeby świat wiedział, że jest grzech i że Zbawiciel był konieczny. I tak, moi drodzy, możemy to przełożyć na nasze życie, czyli jeżeli ja nie uznaję grzechu, jeżeli nie uznaję swojego złego położenia, czy nie widzę, że moje życie wieczne może być zagrożone utratą, to nie potrzebuję Jezusa, nie potrzebuję Chrystusa. Więc jeżeli ja uznam swój grzech i swoją słabość i ryzyko utraty życia wiecznego w Królestwie Niebieskim, to wtedy ja potrzebuję Mesjasza, potrzebuję Zbawiciela. I to jest nic innego, moi drodzy, jak prostowanie dróg Panu. Więc na początku trzeba uznać grzeszność, żeby powiedzieć tak, potrzebuję Mesjasza, Zbawiciela, żeby mnie zbawił od moich grzechów i ode mnie samego. I tak, moi drodzy, wtedy dopiero rozpoczyna się przygoda z Ewangelią. Czyli człowiek, który jest w ciemności, wychodzi do światła, bo to Jezus z Ewangelią przyszedł jak ze światłem w ciemność i rzucił nam te światło na Ewangelii. Ewangelią rzucił nam światło na nasze życie, byśmy się nie potknęli, byśmy nie utracili życia wiecznego. Zatem, moi drodzy, uznając konieczność zbawienia, odpowiadam na najważniejsze pytanie. Tak, Mesjasz przyszedł i zbawił ciebie, zbawił mnie i nawet największego grzesznika, który jeszcze nie uznaje swojej kiepskiej sytuacji. Pomódlmy się, moi drodzy, razem z Kościołem.
Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy z wielką czujnością oczekiwali przyjścia Twojego Syna i wierni pouczeniom naszego Zbawiciela wyszli na Jego spotkanie ze światłem wiary i miłości. Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do jutra.